Powiemy sobie?
Tak, powiedz sobie.
To sobie powiemy. No to tak sobie tak o, tak sobie wymyśliliśmy, że to tak. Może ja drugą taśmę wezmę jeszcze. A dlaczego? Bo nie da rady już z drabiny sięgnąć i tyle. Idziemy próbować zdalnie. To jest praca drwala, ogrodnika online. Pokaż może, bo to chyba jest istotne, nie? Jak dużo już zostało wycięte, to też, nie? Będziemy ciapać.
Tak. To ja.
Wiesz co, może tak jeszcze tutaj coś spróbuję. Spauzuj jak możesz na chwilkę. A ja to może spróbuję jeszcze to. Kurwa. 3 metry ode mnie, a i tak sypie się centralnie w moje oczy. Bardzo męczące, ale idzie, nie?
Zaraz spadnę.
Uff, teraz mi ręce odpadną. Trzeba okulary załatwić. Nie ma co ryzykować, trzeba z okularami. Czy to no nie jest genialne? <laughs> Czy ja nie jestem geniuszem? Można do czego dojść w życiu bez studiów? Dobra. Pauza, okulary. Sylwia mi leci po okulary. Rusz. To ja zaraz wracam.